W końcu zrobiło się ciepło, a gdy pogoda sprzyja, prawdziwi faceci zaczynają myśleć o tym, żeby się trochę polansować. Różne do tego są samochody. A gdy słoneczko świeci, najprzyjemniej jeździ się kabrioletem. Może to być taki z softtopem albo taki. Piękne skrzyżowanie rasowego kabrioletu z nie mniej rasowym i sportowym coupé. Pierwsze punkty auto zdobywa za stylistykę. W obydwu swoich wcieleniach Opel jest bowiem bardzo atrakcyjny i zwraca na siebie uwagę. Jako coupé piękną linią dachu przywołuje skojarzenia z legendarną już Calibrą. Nieskrywana elegancja to z kolei zasługa doskonałych proporcji kabrioletu. 5 silników elektrycznych, 8 hydraulicznych cylindrów, 13 czujników i 14 łączników kinematycznych odpowiada za płynną przemianę modelu z coupe w kabriolet. Proces ten trwa niewiele ponad 30 sekund i można to robić podczas jazdy z prędkością do 30 km na godzinę. Nowatorski trzyczęściowy dach zaprojektowany przez firmę Cartop System, która współpracuje również z Mercedesem i Porsche, chowa się pod klapą bagażnika. Pojemność tego ostatniego w zależności od położenia dachu wynosi od 205 litrów przy złożonym hardtopie do 440 litrów przy rozłożonym. Okazuje się, że taki miks coupé i kabrioletu może być praktycznym rozwiązaniem. Przyjrzyjmy się bagażnikowi. W momencie, kiedy mamy auto z otwartym dachem, do dyspozycji jest tutaj 205 litrów pojemności bagażowej. W fazie coupé mamy już ich 440 litrów. Natomiast bardzo przydatnym rozwiązaniem jest system Easy Load. Po wciśnięciu tego przycisku pozwala on podnieść ten dach o kilkanaście centymetrów w górę i w ten sposób ułatwić dostęp do bagaży.
Wewnątrz na przednich miejscach siedzi się bardzo wygodnie, natomiast tylne siedzenia, mimo zapewnień Opla o dużej przestronności, nadają się jedynie dla dzieci. Ograniczona też jest przestrzeń nad głową, oczywiście tylko w fazie coupe. Deska rozdzielcza została przejęta z innych wersji Astry. Jakość materiałów wykończeniowych nie budzi zastrzeżeń, podobnie jak poziom wyposażenia modelu. Już sama jazda z odkrytym dachem wprawia nas w dobre samopoczucie, ale nic tak nie poprawia humoru, jak dobra jednostka napędowa pracująca pod maską. Tutaj pracuje silnik 1,6 litra z turbodoładowaniem o mocy prawie 180 koni. Silnik pracuje bardzo przyjemnie, szybko wkręca się na wysokie obroty i trzeba przyznać, że bardzo pasuje do charakteru tego samochodu. Podczas jazdy z zamkniętym dachem auto bardzo komfortowo, pewnie trzyma się w zakrętach i jest dobrze wyciszone we wnętrzu. Trochę gorzej, gdy chcemy delektować się jazdą kabrioletem. Wtedy daje o sobie znać słabsza sztywność skrętna nadwozia. Odczuwa się to jednak tylko podczas pokonywania nierówności i przejawia się trzeszczeniem elementów karoserii. Na dobrej nawierzchni auto spisuje się bez zarzutu. Jak w większości kabrioletów powyżej 80 km na godzinę pęd powietrza staje się uciążliwy dla pasażerów siedzących z tyłu. Za przyjemności trzeba płacić. Ale w tym przypadku cena samochodu wydaje się być do zaakceptowania. Za niespełna 110 tysięcy złotych mamy auto bardzo dobrze wyposażone i z bardzo dobrym silnikiem. 180 koni robi wrażenie.